Witam serdecznie w nowej kadencji Parlamentu Europejskiego 2014-2019. Przed nami posłami 5 lat pracy. Zupełnie nowe wyzwania, nowe zadania, nowe obowiązki. Już powoli zapełniają się korytarze Parlamentu Europejskiego, posłowie wpisują się do określonych komisji, a frakcje polityczne walczą o to, jakie uzyskają określone miejsca i stanowiska w parlamencie. To będzie decydowało o przyszłości pracy w Parlamencie Europejskim. Ja już teraz w tej kadencji będę pełnił funkcję przewodniczącego delegacji Platformy Obywatelskiej i PSL. Te nowe obowiązki powodują, że przez pierwsze dni to na mnie spada obowiązek wynegocjowania dla polskiej delegacji zarówno dobrych miejsc w poszczególnych komisjach merytorycznych, jak i dobrych miejsc w delegacjach międzyparlamentarnych. Negocjacje się zakończyły. Jesteśmy z tych negocjacji bardzo zadowoleni, ponieważ ilość posłów w naszej delegacji, a jest nas 23 na 51, powoduje, że możemy uzyskać ważne miejsca w parlamencie. Uzyskaliśmy przewodnictwo w trzech najważniejszych komisjach parlamentarnych. Komisji zajmującej się rozwojem, energetyką, komisji zajmującej się rolnictwem i komisji zajmującej się sprawami traktatowymi i konstytucyjnymi. Przed nami w związku z tym nowe zadania, nowe prace, już za chwilę kolejne przygotowania do głosowań. Za chwilę parlament będzie głosował przewodniczącego Komisji Europejskiej. Wokół tego bardzo wiele debat politycznych i bardzo wiele uzgodnień. Będę starał się w tej właśnie formie informować Państwa, co dzieje się w parlamencie, co dzieje się na korytarzach, co dzieje się w salach obrad, jakie nowe zadania przed nami, z czym mamy trudności, a co udaje nam się rozwiązać.